Za ile? Czerwone gitary za ile? Za 150. Proszę bardzo, za 150 czerwone gitary. Uwaga, jaka to melodia? Jakie łatwe. Powiedz kto, śpiewajcie, kurczę, może będzie. Ja dla ciebie byłem gotów kilo wiśni zjeść z pestkami ja. Tak tylko ja. Tak bardzo się starałem, a ty teraz nie chcesz mnie. Dla ciebie tak cierpiałem, powiedz mi, dlaczego nie chcesz. No. Nikt się nie zgłosił, naprawdę nie wiecie? Czy masz rower, no? No, to jaki tytuł piosenki był?
Ja, G.
No, okej, tak bardzo się starałem. No słuchajcie, no fajnie jest w Wyrzysku. Wracaj, kolego, wracaj. I co, jedziemy dalej, teraz ty.
Zagraj mi piękny cyganie.
Jest. Mieszkacie gdzieś obok siebie? Jest waszym sąsiadem, tak? No to co teraz wybierzemy?
Ja poproszę biesiadę na 3/4.
Biesiadę za 150, tak? Jaka to melodia? Uwaga, bo jest łatwe, teraz uwaga. Uważaj, Elka.